Dzień dobry Państwu. To prawdziwa przyjemność móc komentować dzisiejsze starcie. Liczę, że obejrzymy wiele fenomenalnych akcji, grad bramek. Prosimy nie odchodzić za daleko, emocje gwarantowane. A najbliższe minuty spędzą Państwo z nami. Tomasz Smokowski i Jacek Laskowski. Witamy. Już dosłownie za moment ruszamy z dzisiejszym spotkaniem w ramach rozgrywek ligowych. Zapowiada się nie lada spotkanie. Chyba wszyscy czekają na wielki mecz.
Tomku, przedmeczowe analizy i prognozy można snuć bez końca, ale najważniejsze jest zawsze to, co wydarzy się już na boisku. Tak więc oglądajmy.
A na ekranie zobaczymy skład na dzisiejszy mecz. Na moje oko wyjdą ustawieniem 1-5-4-1, Jacku.
Też tak sądzę. To sugerowałoby, że solidnie zabezpieczą tyły, ale też w razie potrzeby mogą łatwo przejść do bardziej ofensywnego ustawienia. Wystarczy, że boczni obrońcy włączą się do ataku. Ciekaw jestem, jak to będzie wyglądało ostatecznie na murawie.
To zespół, który lubi stosować wysoki pressing.
I jeśli im to wychodzi, to bardzo skutecznie zniechęca rywali, ale próby ucinania akcji przeciwników w zarodku mogą skończyć się niebezpiecznie, bo kiedy jednak powiedzie im się szybka akcja skrzydłem, wtedy nie tak łatwo jest wrócić i ustawić linię obrony.
Piłka w grze. Przesuwają się do przodu, mają tu sporo rozwiązań. Interwencja, wybicie. Znakomicie, jak z podręcznika. Dobra interwencja, niweczy tę próbę ataku. Nelson. Decyzją sędziego mamy rzut rożny.
Daleka piłka z rogu. Niewykorzystany stały fragment gry. Piłkę wybijają rywale. I teraz zbiega do środka. No i po ataku zagrożenie minęło. Owusu. Będzie rzut wolny po tym faulu. Dobra decyzja arbitra. Bramkarz w opałach. Niezła próba, ale jednak trochę zabrakło do pełni szczęścia.
Wszyscy spodziewali się raczej rozegrania, a tu taka petarda, szkoda, że niecelna.
Doskok do rywala i po akcji. Owusu rusza do przodu i szuka dobrego rozegrania. Nelson. Ciekawie budują teraz tę akcję, są coraz bliżej pola karnego. Chyba będzie gol! I mamy pierwszą bramkę w meczu! Ale radość!
Teraz możemy zobaczyć to wszystko na powtórkach. Warto też zapytać, co się stało z linią obrony, że pozwoliła na taki rajd, ale nie odbierajmy zasług przy zdobyciu tej bramki. Brawo!
Prowadzą zatem 1-0.
Nie daje się teraz zatrzymać. Będzie bramka! Blokuje ten strzał. Tak jest! Dopiero co cieszyli się z jednej bramki, a już mają następną. Czy rywale jakoś odpowiedzą?
Popatrzmy, mogliśmy się spodziewać, że do tego dojdzie. Dominowanie i spychanie do obrony przyniosło skutek, a teraz przewagę widać również na tablicy wyników.
No to mamy 2-0. To sama końcówka. Przed nami minuta doliczonego czasu. Pierwszą połowę spotkania mamy za sobą. Czas na przerwę. No to zaczęło się. Bramkarz w opałach. Niezła próba, ale jednak trochę zabrakło do pełni szczęścia.
Wszyscy spodziewali się raczej...
Chyba będzie gol! I mamy pierwszą bramkę w meczu. Ale radość! Będzie bramka! Tak jest! Dopiero co cieszyli się z jednej bramki, a już mają następną. Czy rywale jakoś odpowiedzą? No i zaczynamy, proszę Państwa, drugą połowę tego meczu.
Traci tę piłkę bez faulu. Owusu. Jest komu podać. I doskonała okazja! Ładna parada, strzał wcale nie należał do najłatwiejszych. Spokojna interwencja. Trzeba było tu pokazać dobre bramkarskie rzemiosło. Głębokie dośrodkowanie z rzutu rożnego. Gol, proszę Państwa! Gol! Tym trafieniem daje nadzieję swojej drużynie. Proszę Państwa, jeszcze jedna bramka i będziemy tutaj mieli remis.
To rozegranie rzutu rożnego warto raz jeszcze obejrzeć na powtórce. Ładne złożenie się do strzału, instruktażowa główka. Tu po prostu musiała być bramka.
Mamy teraz wynik 2-1. Bez problemu wywiódł przeciwnika w pole. Ale na szczęście dla tamtego obrońcy jest asekuracja. Świetnie, dobra współpraca defensywy. Dobre ustawienie w defensywie to połowa sukcesu. Znowu są przy piłce. Coś wisi w powietrzu. Ładnie przesuwają grę do przodu. Ma sporo miejsca w bocznej strefie boiska. Woli grać bliżej środka. Szuka, może być groźnie. Nelson. Kiepskie zagranie teraz.
Ona tu jeszcze nie powiedziała ostatniego słowa. Cały zespół wierzy w wyrównanie w końcówce. Wciąż ma piłkę, co zrobi? Ale strata piłki oznacza, że niepotrzebnie robiliśmy sobie nadzieję. Piłkarze pograją jeszcze zaledwie 5 minut. Coraz bliżej pole karne, obrona musi mieć się na baczności. Uwaga, mamy dobre, prostopadłe podanie. To ostatni gwizdek. A więc drużyna gospodarzy musi pogodzić się ze stratą 3 punktów.
To nie był jakiś wyjątkowo nieudany mecz w wykonaniu tego zespołu, ale fakty są takie, że żadnych punktów do ligowej tabeli nie dopiszemy. Niestety, Tomku, najważniejsze są wyniki.
Dzisiaj naprawdę wyróżnia się na tle pozostałych. Ma powody do zadowolenia.
Jest solidna forma, jest i zwycięstwo. Na pewno ma powody do radości po dzisiejszym spotkaniu.
Dosyć gadania. Zaczynamy grę. Bramkarz w opałach. Niezła próba, ale jednak trochę zabrakło do pełni szczęścia.
Wszyscy spodziewali się raczej...
Chyba będzie gol! I mamy pierwszą bramkę w meczu. Ale radość! Będzie bramka! Tak jest! Dopiero co cieszyli się z jednej bramki, a już mają następną. Czy rywale jakoś odpowiedzą? I doskonała okazja! Ładna parada, strzał wcale nie należał do najłatwiejszych. Spokojna interwencja, trzeba było... Głębokie dośrodkowanie z rzutu rożnego.